Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w tunelowej uprawie truskawki. To jest odmiana Flair, yy, dolnośląskie. Jesteśmy tuż po fali chłodów, przymrozków. Dopiero weszliśmy w wyższą termikę. A tu proszę, taka niespodzianka. Popatrzcie, kochani, na, tą, na te tłuste plamy od spodu liścia, które mogą się pojawiać na najstarszych liściach. To jest nic innego jak objaw bakteryjnej kanciastej plamistości liści truskawki, czyli Xantomonas fragariae. Jest to choroba, która się ujawnia w wysokich temperaturach, a tutaj troszkę mnie zdziwiło, że ona już jest. Dlaczego trzeba się tej choroby pozbyć? Dlatego, że ona, no to, to, że na liściach nam niszczy chlorofil, zwróćcie uwagę, jak weźmiemy pod słońce, to widać takie tutaj, gdzie są te tłuste plamy, takie przestwory jaśniejsze, ten chlorofil jest rozłożony, to jeszcze może ta bakterioza wchodzić w wiązki przewodzące, blokować dopływ składników pokarmowych do owoców. Owoce wtedy słabiej wyrastają. A powiem Państwu, że na owocach objaw bakteriozy, kanciastej plamistości liści truskawki, objawia się bardzo podobnie do antraknozy. Nie jesteśmy w stanie tego rozpoznać. Powiem tak, jak możemy się pozbyć tej bakteriozy? Z racji tego, że to jest bakteria, no to żadne fungicydy nie działają. Najlepiej stosujemy domieszkę do zabiegu miedzi. Miedzi jonowej typu Ion Blue litr na hektar, bądź też Cobre litr na hektar, bądź też Glukomiedź H G A lub nanosrebra, na przykład Silver Plus dwa tysiące sto. Oczywiście ten zabieg musimy powtórzyć, żeby nam bakterioza nie weszła na owoce. Z-, musimy go zrobić z częstotliwością tam co dziesięć czternaście dni, ze dwa opryski. Te preparaty miedziowe są dobrze kompatybilne. Oczywiście nie możemy ich mieszać ani z wapniem, ani z, ani z siarką, ale z innymi preparatami, z fungicystycznymi zabiegami jakimiś jak najbardziej tak. Co tylko trzeba zrobić? Trzeba przejść na plantację, zlustrować na najstarszych liściach, czy nie ma takich objawów, a jak tylko są, to od razu je, y, sięgamy po, y, miedź jonową bądź też, y, nanosrebro i działamy, żeby nie dopuścić do rozwoju tej choroby. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.